Panorama Gniewu, bo do Opalenia możemy dojechać drogą dziewięćdziesiąt jeden z Gdańska, z Bydgoszczy, z tych, z tych kierunków. I gdzieś Opalenia szukajcie na wysokości Kwidzyna, ale po tej stronie Wisły. Jestem już w Opaleniu na terenie szkoły jeździeckiej Pasja, na ośrodku Maciejówka, gdzie odbywa się w tej chwili trening i rozprężanie koni przed zawodami, które odbędą się, i za chwilę będę rozmawiał z prezesem klubu sportowego Strzała, gdzie organizatorem zawodów pod patronatem, pod nazwą Pruska Strzała odbędą się za jakąś chwilę y, zawody.
Witam serdecznie, Krystian Mróz. Jesteśmy na terenie gospodarstwa agroturystycznego Maciejówka, gdzie y, współpracuje i trenuje razem z nami y, klub, którego mam okazję przewodniczy prowadzić, Strzała Opalenie. Dosyć młody klub łucznictwa konnego, który skupia głównie juniorów w większej liczbie. Są to taki fenomen, jeżeli chodzi o, o skalę polską. Tych klubów jest kilka, może kilkanaście w Polsce. Sport dosyć niszowy, nam udało się go zaaplikować tutaj na, na Pomorze. W tej chwili trwają zawody Pruska Strzała, dzisiaj drugi dzień. Wczoraj odbyły się dwie konkurencje. Konkurencja koreańska, zwana rajdem, na torze dziewięćdziesięciometrowym dwa trzy trzy, o tym sobie pozwolę później opowiedzieć, i konkurencja Tower, dawniej zwana konkurencją węgierską, na torze dziewięćdziesięciometrowym. Dzisiaj w tej chwili rozprężenie i delikatny trening dla członków naszego klubu, a potem rozegramy konkurencję turecką, która nazywa się Kabak. O niej teraz może trochę więcej opowiem. Jest to konkurencja dosyć dynamiczna, szybka, cztery przejazdy tylko w torze, tor ma dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, dwie tarcze. Jedna tarcza leżąca na ziemi, praktycznie trzydziestometrowy krążek, druga tarcza, okrąg sześćdziesięciometrowy na wysokości około osiemdziesięciu met-, osiem, ośmiu metrów nad poziomem toru, metr w bok od toru, tarcza zwana kabakiem, bardzo trudna do trafienia, specyficzna. Ta tarcza ma symulować naturalne, mm, naturalny cel, jakim była osoba znajdująca się na murach obronnych zamku czy obleganego miasta, a łucznicy galopujący pod spodem, schowani za konia, strzelali do obrońców znajdujących się na murach miejskich i celowali.
Panie Krystianie, jak w takiej konkurencji, gdzie używamy i, i rąk y, potrzebujemy do obsługi łuku, y, jak powodujecie koniem, żeby no, szedł w takim tempie, w takim kierunku, jak wy sobie tego życzycie?
Przede wszystkim, jak pokazuje moje doświadczenie z końmi, zarówno moimi w stajni, które przygotowałem do łucznictwa konnego, jak i z innymi końmi w innych obiektach, innych stajniach, koni moich znajomych. Dobrze ujeżdżony wszechstronnie koń i dobrze odczulony Bez problemu się odnajdzie w takiej konkurencji, sobie poradzi. Tutaj o powodowaniu koniem no wielką łatwość. Ta konkurencja odbywa się w korytarzu, w torze wytyczonym linami czy też sznurkami. Sznurki są tak umiejscowione, że koń nie może przerwać i wybiec na bok, żeby się nikomu nie stała krzywda. Koń idzie w jednym tempie, na wprost powinien galopować. To akurat to zadanie jest dosyć proste, ale specyfika konkurencji oraz taktyka i, i, i możliwość rozgrywania, grania punktów powoduje, wymusza na nas jazdy na tym samym koniu w różnych tempach, bo tutaj no muszę przejść do, do opisania nieco tych konkurencji. Konkurencja, we wszystkich tych konkurencjach na nasz wynik końcowy tam są różne ilości przejazdów, najczęściej sześć, tak jak w tej konkurencji węgierskiej czy koreańskiej. Na nasz wynik zarówno ma wpływ ilość strzał umiejscowionych w tarczy i ich celność, jak również ma wpływ to, w jakim tempie jedziemy. Dla przykładu podam. Konkurencja węgierska zwana towerem, taka bardzo widowiskowa łuczniczo. dziewięćdziesiąt metrów długość toru, jeden cel na samym środku, jedna tarcza do przodu, do boku i do tyłu, stojąca w połowie toru, osiem metrów od linii toru. Strzelamy tyle razy, ile damy radę wystrzelić podczas dziewięćdziesięciu metrów galopu. Koń, norma, w której musi się zmieścić i galopować, to osiemnaście sekund. Jeżeli idzie wolniej, do dwudziestu sekund są punkty karne, powyżej dwudziestu sekund wyzerowany przejazd. Trzeba oddać minimum trzy strzały, jedna, jeden przejazd, jeden przejazd musi się znaleźć w tarczy. Jeden strzał, jedna strzała musi znaleźć w tarczy, aby przejazd był, był punktowany. Dalej mówię o tych tempach, różne taktyki. Jeżeli jedziemy bardzo wolno, w okolicach siedemnastu sekund, minimalnie poniżej normy, a strzelamy osiem strzał, dziewięć, nawet dwanaście, to znaczy zawodnicy, i wszystkie trafiają w tarczę, robimy bardzo dobry wynik. Ale również możemy uzyskać taki wynik, jadąc na około dziewięć osiem sekund, czyli dużo poniżej normy, i w tarczy umiejscawiając tylko trzy strzały, wtedy więcej punktów mamy za czas. Zarówno jedna, jak i druga technika jest trudno, trzeba opanować i jeździectwo, dopasować konia do swoich możliwości, no i oczywiście do możliwości strzelania.
Panie Krystianie, tu pytanie takie od moich widzów, czy, bo jest Pan zarówno prezesem klubu sportowego, jak właścicielem stajni jeździeckiej, gdzie uczy Pan młodzież jazdy konnej jako takiej i też tego łucznictwa pewnie. Jakie są możliwości, nie wiem, przyprowadzenia własnego dziecka bądź samemu osoby dorosłej? Jak, jak to wygląda, gdyby ktoś chciał skorzystać i pouczyć się taką przygodę przeżyć?
Jak najbardziej otwieramy się na to, jesteśmy. Też założyliśmy to sami, to na początku eksperyment, czy damy radę te konie przygotować, się okazuje, że to nie jest takie trudne. Dla, powiem tak, dla dobrych łuczników problemem jest jeździectwo. Tego uczymy, potrafimy to dobrze zrobić. Dla dobrych jeźdźców łucznictwa. Na to też trzeba poświęcić czasu, przy czym łatwiej jest dobremu jeźdźcowi nauczyć się w miarę strzelać i oddawać strzały w galopie, niż dobremu łucznikowi dobrze nauczyć jeździć się konno. O tym zapewne wszyscy koniarze, którzy pewnie to będą oglądali, doskonale wiedzą. Zajmujemy się sami, niedawno zaczynamy, potrafimy już teraz i łucznictwa nauczyć, i jeździectwa. No chociażby wyniki naszych zawodników tutaj też mogą być dowodem tego, że, że trenujemy na jakimś większym poziomie. Łucznictwo konne, fajna alternatywa i zajęcie dla osób, które chcą robić coś w jeździectwie, ale poza tymi klasycznymi zajęciami typu skoki, dresaż, rajdy, szukają dla siebie ujścia i nowej dyscypliny. Może być to bardzo fajna dyscyplina, która pozwoli nam utrzymać skupienie, bycie dalej w jeździectwie z przyjaciółmi, no i pobawienie się. Wiadomo, w Polsce pol, polskie, organ nadzorujący to łucznictwo konne w Polsce to Polskie Stowarzyszenie Łucznictwa Konnego. Oni nadzorują, jest ranking łuczników konnych co roku, są organizowane zawody rankingowe, na których trzeba odpowiednie wymagania jako organizator spełnić. Na odpowiednich torach się muszą odbywać te zawody, najczęściej to jest tor koreański i węgierski. I na koniec roku ogłaszany jest ranking najlepszych łuczników konnych w Polsce. Świetną rzeczą też, czego nie mamy w innych dyscyplinach jeździeckich, jest strona internetowa, na której możemy podejrzeć wyniki swoje aktualne, na bieżąco wyniki z zawodów, które się dzieją praktycznie na całym świecie, bo polski system wymyślony przez Polaka, Radka Kożucha, ta strona internetowa funkcjonuje na całym świecie i wszyscy korzystają z tego w tej chwili. Światowa Organizacja Łucznictwa Konnego przyjęła właśnie ten system jako system do prowadzenia zawodów. Świetna możliwość do podnoszenia swoich wyników. Nie musimy pojechać na zawody, możemy trenować w domu, mając tor i widzimy na przykład, że po trzech latach treningu nasze wyniki poprawiły się o trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt punktów na danym torze. To też możliwość samodoskonalenia się i, i rozwoju. Jak i większość dyscyplin jeździeckich ma różne tendencje, głosy, różne systemy szkolenia koni, szkolenia jeźdźców, tak i tutaj mamy też różne systemy.
Dlatego poproszę, żeby powiedział Pan, gdzie można Pana znaleźć w mediach społecznościowych.
Dobrze, w mediach społecznościowych yy, szukamy Klub Sportowy Strzała Opalenie, Szkółka Jeździecka Pasja yy, w Opaleniu lub po prostu imiennie szukamy Krystian Mróz, yy, zajmuje się łucznictwem konnym, rekonstrukcją historyczną, jazdą od trzynastego do końca siedemnastego wieku. Yy, wiele różnych dyscyplin jeździeckich.
No jest Pan też członkiem grupy rekonstrukcyjnej działającej przy Zamku w Gniewie, z tego co się orientuję.
Tak, zgadza się. Jestem członkiem Chorągwi Husarskiej Województwa Pomorskiego, która stacjonuje przy Zamku w Gniewie. Przez ostatnie trzy sezony z powodzeniem startowałem w Polskiej Lidze Husarskiej, Trzykrotnie odnosząc zwycięstwo na koniec sezonu, pokonując licznych husarzy z całej Polski. Jeżeli troszkę autoreklamy na dowód tego, co dokonuję z końmi, w powodzeniu, z powodzeniem startuję i wygrywam turnieje joustingowe, czyli kopijnicze, na, no może nie na całym świecie, ale w całej Europie, w Polsce i w Europie turnieje kruszenia kopii. Dużo różnych rzeczy. Powiem tak, takie małe centrum sportów jeździeckich, ale poza tymi klasycznymi.
Konnych. Dziękuję rozmowie z Krystianem Mrozem, mróz mrozem, ale atmosfera tu w tym miejscu wydaje się być gorąca, tym bardziej, że dzisiaj pogoda dopisuje, mamy około dwudziestu czterech stopni. Tak więc w imieniu swoim i tutaj gospodarzy zapraszam do tego miejsca, do Opalenia, do gospodarstwa Maciejówka, szkółki jeździeckiej Pasja i też klubu sportowego Strzała w Opaleniu. Naprawdę wielkie, wiele atrakcji możecie tutaj zaznać, możecie posmakować sportów jeździeckich, zapachu koni. Chyba że ktoś nie lubi, ale ja nie lubię.